Radujcie się. To główne zawołanie dzisiejszej niedzieli, niedzieli GAUDETE, środek Adwentu. I chcę, chciałem się z wami podzielić kilkoma informacjami. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo niepokalanego serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drodzy, przede wszystkim dzielę się z wami wielką radością, że kolejne zawierzenie Jezusowi przez Maryję już się dokonało ósmego grudnia i w tym zawierzeniu też uczestniczyłem ja, powtarzałem sobie to zawierzenie i też nasza parafia w Tarczku powtórzyła zawierzenie Jezusowi przez Maryję. Drodzy, i to jest wielka radość dla każdego, kto się zawierzył, że może teraz w sposób taki bardziej ufny zwracać się do Matki Bożej i też być jej posłusznym narzędziem. Ale w sercu rodzi się pragnienie, aby jak najwięcej ludzi doznało tej, tego pokoju, który daje Maryja i tej opieki, którą ona otacza wszystkich, którzy się jej oddali. Dlatego też rodzi się takie pragnienie, żeby zanieść tę ideę zawierzenia do wielu serc, do domów, do parafii, do diecezji, do krajów, do świata całego. Dzisiaj i teraz rozpoczyna się akurat nowy rok duszpasterski, który będzie obchodzony u nas w ojczyźnie pod hasłem Uczniowie misjonarze. Uczniami staliśmy się przez to, żeśmy się zawierzyli Maryi, przez to, że jesteśmy ochrzczeni przede wszystkim, ale też jesteśmy powołani do tego, żeby być misjonarzami. I dlatego zachęcam was do tego, aby będąc uczniami Maryi, przez Maryję do Jezusa idziemy, żebyśmy też tę ideę zawierzenia zanieśli dalej. I tak sobie pomyślałem, że doskonały moment na to, aby mówić o zawierzeniu podczas świąt. Będziemy się spotykać z wieloma ludźmi, będziemy się łamać opłatkiem, składać sobie życzenia. I to jest doskonała okazja do tego, aby podzielić się świadectwem zawierzenia, żeby opowiedzieć w kilku słowach, że zawierzyłem się, że jestem na drodze zawierzeniowej, stałem się uczniem, niewolnikiem Maryi i że jakie to przynosi owoce konkretnie w moim życiu. I powiedzieć o tym podczas, kiedy łamiemy się opłatkiem, kiedy się spotykamy podczas wigilijnych uroczystości. I też zachęcam was do tego, abyście mówili o zawierzeniu waszym duszpasterzom, kapłanom, proboszczom, biskupom, tak żeby oni nie lękali się, żeby też im wyrazić chęć do tego, że pomożecie, że jeżeli będą chcieli zorganizować w swojej parafii, w swojej diecezji takie zawierzenie, to wy pomożecie w tym. Przede wszystkim modlitwą, potem doświadczeniem swoim, no i konkretnym działaniem.
I też zachęcam Was do tego, aby apostołować przez tę książkę, którą wydaliśmy, Zawierzenie, które daje pokój. Można ją nabyć jeszcze w sklepie internetowym i można ją podarować komuś, kto uważacie, że może, któremu może się to przydać, bo książka jest, ma to ten walor, że można ją otworzyć w dowolnym momencie i zerknąć do tego, przeczytać i wrócić do tego, podkreślić. Ma to duże znaczenie, dlatego warto ją dawać tym, od których zależy zawierzenie innych. Dlatego wykorzystajcie spotkania opłatkowe, wykorzystajcie czas świąteczny, aby mówić o zawierzeniu. Mamy już terminarz nowych zawierzeń, czyli wiemy, kiedy będą się zaczynały kolej, w przyszłym roku dwa tysiące dwudziestym szóstym kolejne zawierzenia. Można je to zobaczyć na stronie otomatka twoja kropka info i można też powiedzieć tym, którzy mają chęć się zawierzyć w kolejnym zawierzeniu. Obecnie trwają jeszcze rekolekcje o Bogu Ojcu i o tych też mówcie, i terminy rekolekcji o Bogu Ojcu też tam będą i o Świętym Józefie są terminy. A także chciałem wam, Was poinformować, że w tym roku planujemy, jak Bóg da, dwa razy pojechać do Medjugorje z naszą parafią i z wszystkimi tymi, którzy są w grupach zawierzeniowych. Jeżeli będą pragnęli pojechać razem z nami, to pierwsza pielgrzymka jest planowana na dwudziestego kwietnia, dziewięć dni, i od siedemnastego sierpnia też dziewięć dni. Warto pojechać razem z nami i też przeżyć ten czas, spotkać się. No i oczywiście też będą dni skupienia w ostatni weekend czerwca. Wiem, że to trochę czas niezręczny dla tych, którzy mają dzieci w szkole, ale można przyjechać. Zaczynają się te dni skupienia w czwartek, już można przyjechać, potem w piątek idziemy drogą krzyżową na Święty Krzyż, potem wieczorny program. W sobotę będzie Droga Światła, jak pogoda pozwoli. W tym roku pięknie się udała ta Droga Światła, była wspaniałym przeżyciem dla tych, którzy w niej uczestniczyli. Przypomnę, jest to uczestnictwo w wydarzeniach, stacjach już po zmartwychwstaniu Jezusa Chrystusa. No i w niedzielę, w sobotę też jeszcze jest program, spotkania, adoracja, modlitwa, spotkania, wspólne dzielenie się, a w niedzielę jest to czas wspólnego przeżywania niedzieli, też zwiedzania okolicy, która jest u nas tutaj bardzo piękna, Góry Świętokrzyskie, które Was też zapraszam o dowolnej porze roku. I wszystkich Was chcę na koniec pobłogosławić i Podzielić się wielką radością. Cieszę się, że jesteście, że trwacie w tych grupach katechetycznych, że apostołujecie, że dobrze świadczycie i że staracie się szerzyć kult Maryi i kult Jezusa Eucharystycznego. Z takich jeszcze radości to chcę się podzielić, że w Czechowicach-Dziedzicach, o których Wam już kiedyś wspominałem, że tam dokonało się zawierzenie całego dekanatu. Nie tylko kapłani z dekanatu i parafie, ale także władze świeckie zawierzyły Czechowice-Dziedzice Jezusowi przez ręce Maryi. I kolejnym takim owocem tych, tego zawierzenia tam w tym miejscu jest to, że powstała kaplica wieczystej adoracji, czyli przez dwadzieścia cztery godziny trzysta chyba trzydzieści parę osób jest potrzebnych, żeby na, w każdej godzinie ktoś czuwał, żeby był dyżur. I to się tam udało. Zebrali tyle osób i zorganizowali piękną kaplicę, gdzie dwadzieścia cztery godziny na dobę można przyjść i spotkać się z Jezusem, który czeka na każdego z nas. On, milczący więzień Eucharystii, tabernakulów naszych, chce przygarnić wszystkich tych, którzy też są samotni, którzy mają problemy, którzy szukają pocieszenia. Dlatego i też, wiecie, to jest wielka radość, że w całym naszym kraju, jak grzyby po deszczu, powstają kaplice wieczystej adoracji. W naszej diecezji w Kieleckiej powstała pierwsza taka kaplica stałej adoracji w Busku Zdroju. Teraz już się szykuje, już słyszałem, że będą rekolekcje w Kielcach, w parafii Świętego Józefa, Robotnika, i to też jest wielka dla nas radość, ale w całym kraju. Dlatego też módlcie się o to, żeby w waszej okolicy, w waszym rejonie, w waszym mieście też powstawały kaplice wieczystej adoracji i mówcie też o tym, o tym pragnieniu spotykania się z Jezusem Eucharystycznym i zachęcajcie wszystkich do spotkania z Jezusem. Maryja, jej największym pragnieniem jest, abyśmy wszyscy przyszli do Jezusa, a Jezus prowadzi nas do Boga Ojca, do nieba. I też podczas tych, yy, yy, tego Adwentu, potem świąt, pamiętajcie, że najpiękniejszym życzeniem, jakie możemy złożyć drugiemu człowiekowi, to jest, aby był święty, aby dostał się do nieba. I też to piękne pozdrowienie. Do zobaczenia w niebie. Pan z wami. Niech was strzeże i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Trwajmy w radości Chrystusa. Amen.